Cześć kochani! Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić kilka pomysłów na prace plastyczne z wykorzystaniem elementów natury oraz z recyklingu. Nie zawsze trzeba kupować nowe rzeczy do tworzenia i kreatywnych zabaw, ale możecie też wykorzystać to, co zazwyczaj wydaje nam się niepotrzebne, czyli jakieś rolki, papierowe talerzyki, wytłaczanki po jajkach, pudełeczka, słoiczki, a także elementy natury, takie jak kamyki czy patyczki. Z tego wszystkiego można tworzyć. Co więcej, bardzo dużo kreatywnych prac można po jakimś czasie wspólnie z dzieckiem lub samodzielnie rozłożyć na części i wykorzystać do ponownych zabaw. Sama bardzo często tak robiłam z pracami moich dzieci. To nie tylko oszczędność pieniędzy, miejsca w domu, ale też bardzo ekologiczne podejście. Warto to przegadać z dziećmi i zachęcić do takiego twórczego recyklingu. Takie ekologiczne podejście do kreatywnych zabaw jest ważne nie tylko dla nas, dla naszej planety, ale też dla marki BIC, która zaprosiła mnie do podjęcia tego tematu z Wami. Spójrzcie, mamy tu różne prace plastyczne na stole i spróbuję Wam na ich przykładzie przedstawić kilka pomysłów na twórczość plastyczną z recyklingu dla małych i nieco większych artystów. Moja pierwsza propozycja to kolorowy kręciołek wykonany z papierowego talerzyka oraz elementów natury. Do wykonania pracy potrzebujecie kamyk, który będzie się dobrze obracał, więc najlepiej sobie najpierw popróbować i wybrać odpowiedni. Przyda się też mały patyczek, którym będziecie kręcili potem swoje kręciołki. Papierowy talerzyk ozdabiamy kolorowymi flamastrami. Możecie narysować różne kropeczki, paski, tak jak Wam się podoba, ozdabiamy. Następnie od spodu talerzyka na środku naklejamy za pomocą kleju na gorąco kamyk, a u góry doklejamy patyczek, którym będziemy kręcić nasz kręciołek. I praca jest gotowa. Kolejny piękny pomysł to drzewko wykonane z rolki oraz z elementów natury. Potrzebujecie rolkę taką wysoką od na przykład ręczników papierowych, długie patyczki i za pomocą wykałaczki robimy w rolce otwory, w które następnie wbijamy patyczki. Pień drzewa kolorujemy używając najlepiej różnych odcieni brązu, kredek oraz flamastrów. Dzięki temu uzyskamy ciekawą strukturę imitującą pień drzewa oraz korę. Listki naszego drzewka najlepiej wyciąć z bibuły w dwóch odcieniach zieleni. Następnie smarujemy gałązki lub bibułę klejem i przyklejamy listki w różnych miejscach, tak aby zagęścić całą koronę drzewa. Już po chwili Wasza praca będzie gotowa. Kolejny uroczy pomysł to puchate kotki z rolek oraz włóczki. Wykonanie kotka jest bardzo proste. W pierwszej kolejności zaginamy górną część rolki w taki sposób, aby u góry powstał kształt uszu. Następnie z kolorowego papieru wycinamy uszy, które przyklejamy do rolki.
W kolejnym etapie rysujemy kocie oczy, nosek, wąsy i oplatamy dolną część rolki kolorową włóczką. Z kartonu wycinamy również długi ogon, który też oplatamy kolorową włóczką. Ogon montujemy z tyłu naszego kotka, możemy do tego użyć kleju. I ostatni etap, czyli kolorowanie w różnych odcieniach naszego kotka, tak aby stworzyć imitację futerka. Już po chwili uroczy kotek jest gotowy. A co powiecie na oryginalne, wesołe słonie z papierowych torebek? Zobaczcie, jak łatwo je wykonać. Na początku rozkładamy torebkę i jej górną część zaginamy ku dołowi. Następnie wycinamy zarys trąby oraz głowy słonia. Z elementów, które nam zostały, wycinamy również uszy. Trąbę zaginamy w harmonijkę i rysujemy na niej kreseczki. Do słonia doklejamy oczy, uszy, kły oraz łapy. I jak Wam się podoba taki słoń, może spróbujecie wykonać je w domu. Możecie spróbować zmienić swoje codzienne nawyki na bardziej ekologiczne. Wystarczy nie wyrzucać opakowań wielokrotnego użytku, ale wykorzystać je ponownie, na przykład jako sorter do szuflady na drobne rzeczy albo jako pojemniki na przechowywanie artykułów plastycznych i piśmienniczych. Dlatego uważam, że dbając o planetę warto wybierać produkty dobrej jakości i trwałe, no i oczywiście te, które są wykonane z recyklingu, jak produkty BIC Ecolutions, aby w ten sposób wspierać ekologiczne inicjatywy. Produkty BIC Ecolutions zostały zaprojektowane tak, aby chronić naturalne zasoby naszej planety. I w zależności od produktu od 35 aż do 100% są wykonane z materiałów powtórnie przetworzonych. Nieźle, co? A marka dba o to, aby tworzyć produkty maksymalnie wysokiej jakości i użyteczności przy minimalnym wpływie na środowisko. I ostatni pomysł to wesoły skrzat wykonany z recyklingu z rolki oraz fragmentów wytłaczanki po jajkach. Czapeczkę oraz uszy skrzata wycinamy z wytłaczanki po jajkach, którą możecie też pomalować. Uszy montujemy w wydrążone otwory w czapkę. Włosy robimy z kolorowej włóczki, przyklejamy jeszcze nosek na przykład dwustronną taśmę klejącą, oczy. Buźkę możemy narysować lub wykleić z plasteliny, a ubranko zrobić z włóczki lub jakiegoś materiału. Czapeczkę możecie też ozdobić kolorowymi flamastrami i wesoły skrzacik jest gotowy.
Jak widzicie po moim filmie, z recyklingu można tworzyć nie tylko świetne artykuły piśmiennicze, ale również ciekawe, oryginalne prace plastyczne. A więcej ciekawych informacji na temat ekologii oraz różne niespodzianki znajdziecie na stronie zostaniekobohaterem.pl. Link Wam zostawiam pod filmem i w poście. Do zobaczenia!